4 lata temu w Warszawie mieliśmy do czynienia z katastrofą ekologiczną w Czajce. 2 lata temu mieliśmy do czynienia z recydywą tej samej sytuacji. 2 lata temu mieliśmy do czynienia w Gdańsku z firmą Saur Neptun, sprzedaną przez panią prezydent Dulkiewicz francuskiemu inwestorowi. Nikt nie został pociągnięty do odpowiedzialności. Wiecie państwo dlaczego? Ponieważ obydwoje samorządowców prosili nas, prosili mnie osobiście, prosili prezesa Wód Polskich o to, żeby nie nakładać takich wysokich kar za to, że oni doprowadzili do katastrofy ekologicznej. Niestety spełniliśmy tą prośbę. Niestety spełniliśmy tą prośbę. I dzięki temu rozzuchwaliliśmy wszystkie samorządy, które
Niech takich rzeczy pan nie opowiada. My stoimy tu w słońcu godzinę, a pan mówi o samorządach i o Dulkiewicz.
od Gliwic przez Opole,
Od 2 tygodni ta ławica martwych ryb płynie. I co, nie widzieliście o tym?
od Gliwic,
Gdzie są służby po drodze od Oławy, Opola i
Proszę spokojnie.
szanowni państwo, już
Wrocławia?
Spokojnie.
kończę.
No niech pan kończy, ale konkrety.
Od kanału, konkrety, od kanału Gliwickiego przez Opole, po drodze Kędzierzyn-Koźle, Wrocław, mamy sytuację taką, że samorządy oraz duże przedsiębiorstwa bezkarnie mogą na podstawie nie wiadomo jakiej
Konkrety. Pewnie samorządy opozycyjne, bo przecież ich samorządy to nie.
wrzucają i słuchajcie, szanowni państwo, zaraz prezes Wód Polskich przekaże państwu informację, ile zinwentaryzowaliśmy nielegalnych rur, które wprowadzają nielegalne ścieki do Odry.
Ale ta ławica martwych ryb nie płynie 2 lata.
Spokojnie, spokojnie.
Prosimy o konkrety. Od 2 tygodni płyną martwe ryby.
Zaraz powiem o tym pan minister.
Od 2 tygodni zgłaszano w Opolskim, że rzeka śmierdzi, są ślady obcych substancji.
To jest zabójstwo i masowe. Cały ekosystem jest zabity.
Spokojnie.
I co robi rząd przez te 2 tygodnie?
Nasze życie tutaj już nie istnieje.
Na wczasy pojechał, bo Kaczyński przerwał kampanię.
Nieprawda. Szanowny panie, co tydzień,
Ale szkoda czasu, to za gorąco.
szanowni państwo, co drugi dzień są zwoływane sztaby kryzysowe w województwach śląskim, opolskim, dolnośląskim, lubuskim.
Z nimi spokojnie nie można, przecież to banda oszustów.
Są zwoływane sztaby kryzysowe i oni...
Maja na kanale Gliwickim.
Nie od początku maja.
Nie, to nie tak.
Ale szanowni państwo,
Dobrze, ja przekażę.
ale
Proszę dać panu ministrowi powiedzieć. Szanowni państwo.
pana głos naprawdę nic w tej sprawie nie zmieni, naprawdę.
Chcieliście Państwo dowiedzieć się od Ministerstwa Infrastruktury, co zrobiliśmy i co planujemy.
Pan minister klimatu o tym powie.
To
Proszę dać powiedzieć.
zaraz powiem minister klimatu. I jak będą jeszcze pytania, jeśli jeszcze będą jakieś pytania, to jestem do Państwa dyspozycji dzisiaj do samego wieczora. Na razie minister Jacek Ozdoba przekaże informacje z wojewódzkich inspektorów ochrony.
Nie, niech nie przekazuje Ozdoba. Ludzie, raz bardzo proszę, nie, nie Ozdoba.
Jak ktoś nie jest,
Niech będzie ktoś mądrzejszy i konkretniejszy.
jak ktoś
Spokojnie, proszę nie przeszkadzać.
Jego mam w telewizji codziennie.